Cześć, ja jestem Weronika i chciałabym Wam dzisiaj pokazać to, co udało mi się zdobyć na Śląskich Targach Książki. Jak wiecie, miałam dziesięć książek, które chciałam wymienić na wielkiej wymianie książek yy, organizowanej przez śląskich blogerów książkowych. Te książki to te. <laughs> Pokażę Wam zdjęcie, bo już ich nie mam. I były to nowe książki, nowe i świeże, bo większość z nich, jeżeli nie wszystkie, ukazały się w ciągu ostatniego roku. Koniec końców wyszłam z tej wymiany zadowolona, ale było trochę trudno. Wyglądało to tak, że było dosyć małe stoisko, na którym większość książek było starszych i takich no, mniej znanych, mniej poczytnych. Ja oddając swoje książki, oddałam je od razu wszystkie i mogłam to zrobić na raty, ale no sądziłam, że na pewno znajdę coś fajnego, dlatego oddałam wszystkie. Dostałam karteczkę, że mogę sobie je wymienić na dziesięć nowych książek, czyli tych z lat wydanych po dwa tysiące jedenastym roku. Tam było takie wydzielone części. No i tu zaczęły się schody, bo stojąc tam, no nie umiałam znaleźć dziesięciu książek, które od razu bym mogła wziąć i wymienić, dlatego że wyglądało to tak, że ktoś podchodził ze swoimi książkami i dopiero jak się zwolniło miejsce na stole, to te książki były zamieniane i oczywiście od, od razu taka książka znikała, bo ktoś ją łapał. No i mm, powodowało to to, że dużo osób tam stało i po prostu czekało albo przeglądało już ten stół po raz dziesiąty, <laughs> czy jeszcze czasem czegoś tam nie znajdzie. Była ogromny tłum, ciężko było tam dojść, dlatego myślę, że gdyby stoisko było większe, co nie jest winą e, e, śląskich blogerów książkowych, tylko zapewne samych organizatorów, e, że akurat dostali takie, a nie inne stoisko w takim, a nie innym miejscu. Jeżeli stoisko byłoby większe, to na pewno byłoby lepiej, dlatego że raz, że byłaby większa możliwość, że tutaj ktoś da coś nowego, tutaj ktoś da coś nowego i od razu wszyscy tego nie rozdrapią, tylko gdzieś te książki tam będą. Ym, więc większe stoisko to na pewno. No i myślałam, że będzie więcej takich ludzi jak ja, <laughs> które będą mieli nowe książki, będą je wymieniali na nowe książki. Ja w końcu znalazłam. Długo trzeba było stać, żeby trafić, naprawdę. Znaczy ja podchodziłam do stoiska trzy razy, co godzinę. Za każdym razem te książki troszkę się zmieniały, ale nieznacznie, bo dużo leżało takich, że no widać, że ktoś je oddał, pozbył się książki, <laughs> której albo nigdy nie przeczytał, albo nie chciał jej przeczytać. I, no i chciał wymienić jakąś fajną nową za to. Jeżeli macie jakieś stare książki, mm, których nie lubicie, które są poczytne, to tak, które nie są poczytne, no to na pewno możecie wyjść na duży plus z tego, ale jeżeli oddajecie swoje perełki, to możecie wyjść zawiedzieni.
Ja, tak jak mówię, podchodziłam tam trzy razy, więc jestem zadowolona. Może to były zbyt takie duże nadzieje, że tam będą same takie książki, sami ludzie tacy jak ja, którzy przyniosą takie nowości super, a, a nie, że przyniosą te zbiory babskich opowiadań, takie krótkie, kieszonkowe wydania. Ja je tu Wam wyświetlę, bo ja w tym momencie nie wiem, nie pamiętam. Te książki w matrasie były po dziewięć dziewięćdziesiąt, po sześć dziewięćdziesiąt, więc wiecie, jeżeli widzicie same takie książki na tym stoisku, no to nie będziecie <laughs> zadowoleni. Jedyna nadzieja w tym, że przyjdzie ktoś z takimi książkami jak wy, a wy będziecie tam akurat stali i on je odda i wy je weźmiecie. Tak <laughs> mi się udało. Tak mi się udało zrobić. Zależy, jak kto trafi. Tak jak mówię, jeżeli macie książki ze średniej półki, to możecie znaleźć nawet jakieś perełki. Ale jeżeli przyjdziecie z samymi takimi fajnymi książkami, to możecie wyjść zawiedzieni. Po tym przydługim wstępie chciałabym Wam pokazać, co zdobyłam. I to jest jedna część, wymiana książkowa, na której zdobyłam dziesięć książek, wymieniłam dziesięć książek, ale poza tym, i o czym chciałam też powiedzieć, był event, debata pod tytułem Blogi kontra vlogi i bardzo ta debata mi się podobała. Było dużo blogerów, gorzej z vlogerami, poza mną było tylko kilka osób, ale bardzo fajnie ta debata wyszła, bo prowadzący podawali jakieś argumenty i pytali nas, jakie mamy na, o, o tym zdanie. Nawet się tam udzielałam. <laughs> Jako że nie było zbyt wielu vlogerów, to nie musiałam się kłócić o mikrofon, więc, więc coś tam powiedziałam. <laughs> Organizowana była przez Śląskich Blogerów Książkowych razem z portalem granice kropka p l. Jeżeli ktoś zarejestrował się przez stronę, dostawał też taki pakiet blogera, <laughs> gdzie były książki i różne gadżety. I też zaraz Wam to pokażę. Z debaty jestem bardzo zadowolona, naprawdę. Nawet Wam powiem więcej. Siedziałam tam z moim tatą, który przyszedł, mówi, co się tu będę tak błąkał, bo to było w, w, w takim miejscu, gdzie każdy mógł sobie przyjść posłuchać. Nie było to zamknięte, więc siedział tam ze mną i, i, i mówi, że kurczę, bałem się, że będę się tu nudził albo nie będę wiedział, o czym oni mówią, a to jest nawet ciekawe. Znaczy, nie powiedział nawet, powiedział, że jest ciekawe. <laughs> Przechodząc szybko do tego, co zdobyłam. Najpierw książki z wymiany. Pierwsza książka to Zima mej duszy Marcina Pągowskiego. W ogóle nie wiem nic o tej książce, ale po pierwsze fabryka słów, <laughs> po drugie fantastyka, po trzecie opis jest taki dosyć biblijny, ale ciekawy. Ulitował się wtedy Pan i tak do, nie, do nich rzekł: ześlę mego syna, który odkupi grzechy wybranego ludu. Tak też się stało. Zbuntował się jednak syn, odwracając do Stwórcy plecami i złorzecząc mu, nie chcąc wypełnić woli ojca. Na co Pan przeklął go po trzykroć i znów rzekł: wyrzekam się ciebie tedy i przeklinam, byś nigdy spokoju nie zaznał, bramy mego królestwa na zawsze pozostaną dla ciebie zamknięte, tułaczem i zbiegiem będziesz po wsze czasy na ziemi. Nic nie wiem o tej książce, ale Zapowiada się fajnie. Wołanie kukułki Robert Galbraith, czyli J K Rowling w swoim kryminalnym wydaniu. I zawsze byłam ciekawa tej książki, nigdy jakoś nie miałam jej ochoty, yy, nie miałam okazji jej kupić, może inaczej. Zawsze było coś innego do kupienia, ale zawsze byłam ciekawa. Dlatego też, nie mając większego wyboru, stojąc tam i czekając, aż coś fajnego wpadnie, mówię, mmm, dlaczego nie? I z drugiej strony też taka wymiana jest fajna, bo mając możliwość kupienia czy zrecenzowania tylu nowości, zapominamy o tych wcześniejszych książkach i wydaje mi się, czy ogólnie tak sobie czasem myślę, że a, nie mam czasu kupować takich starszych książek, a to właściwie jest złe podejście, bo mm, czasem warto sięgnąć po starsze książki. Zawsze chciałam zobaczyć, jak J K Rowling sobie poradziła z kryminałem, więc zobaczę. <laughs> Kolonia Marusia Sylwii Ziętek. Jest to książka nawiązująca do tego, co działo się na Wołyniu. Słyszałam o niej dobre rzeczy, tak mi się wydaje. <laughs> Wiem, że jest, y, będzie to dosyć pewnie smutna książka, inaczej chyba się nie da o tym mówić, e, ale zobaczę i jestem ciekawa. Nie jest gruba, chociaż nie powinnam mówić, że to jest jakiś plus. Jeżeli nie wiem, o czym jest książka i kupuję ją w ciemno, albo dostaję ją w ciemno, to przynajmniej wiem, że jak jest cienka, to albo będę zachwycona i będzie super, albo nie będę jej musiała przynajmniej tak długo znosić. <laughs> Ale myślę, że będzie dobrze. Astralnia, opowiadania kosmiczne, Zuzanna Minichowa. Wzięłam to, bo już długo stałam i już więcej nic nie było, a to są opowiadania i to fantastyczne. A że lubię opowiadania, więc postanowiłam w ciemno wziąć. Ian McEwan, Solar. Na okładce napisali zabawna czarna komedia, <laughs> więc wzięłam. Nie mam pojęcia. Zobaczymy. Ślad na lustrze Janice Durham. Jest to książka o życiu po życiu. Mm, I wiem, że jest dosyć smutna. Mój tata ją sobie wybrał. <laughs> Ja myślę, że takie książki są nie na moje serce. Mogą być dla mnie za smutne, ale wybrał i będzie dla niego. Stephen King, Przebudzenie. Bo jak leżało coś Kinga, to mówię, wezmę. <laughs> Naprawdę nigdy nie czytałam nic Kinga. Wiem, że Przebudzenie to chyba nie jest najlepszy sposób na... Znaczy, że są książki, od których lepiej zacząć przygodę z Kingiem. Tak słyszałam. Ale było Przebudzenie, więc wzięłam. I teraz dwie książki, które zdobyłam wielkim szczęściem. E, dlatego, że przyszła dziewczyna, która właśnie je dwie oddała, a ja, że stałam obok, to wzięłam. <laughs> Jest to Patricia Briggs, Znak Kości, Fabryki Słów. I ja wiem, to jest czwarty tom, ale mówię, no trudno, no najwyżej sobie doczytam. Może nie będzie tak źle. To nie jest ostatnia książka, tylko Czwarta, <laughs> więc, więc może uda się to nadrobić. No i druga książka, y, świeżutka, o której ostatnio było dużo na kanałach y, innych osób. Y, promował Paweł z P czterdzieści dwa, Majaka i Kulturalna Szafa. Więc jak już była okazja, to mówię, a może mi się nic innego lepszego nie trafi do zamknięcia targów, więc wzięłam. <laughs> Więc tak to się prezentuje. Gdzie one są? Tutaj. I właśnie się zorientowałam, że tych książek jest dziewięć. Ja swoich oddałam dziesięć. I albo mi gdzieś po drodze wypadła, albo coś się pomyliło w przeliczaniu książek. Nie wiem. Jestem o jedną do tyłu. Trudno. <laughs> I teraz pokażę Wam, co dostaliśmy w paczkach um, na evencie blogerów i vlogerów. Ja mam taką paczuszkę. Proszę bardzo. I po kolei. Kręta droga do nieba. Bożena Gałczyńska-Szurek. Myślę, że jest to romans o sielskiej greckiej wyspie. Zobaczę, czy przeczytam. <laughs> Jak nie, to komuś podaruję. I Emma Mars, Hotel, pokój numer jeden. I opisane jako jedna z najbardziej pikantnych książek ostatnich lat. Więc zobaczymy. <laughs> Też nigdy nie czytałam, a mi się trafiło akurat. Ale zawsze dobrze poznawać nowe gatunki. Poza tym, jeżeli chodzi o gadżety, to dostałam taki notes z Goodramu akurat, ale notes, który jest cały niebieski, nawet po bokach, więc jest całkiem fajny. Zawsze chciałam taki mieć. Wiecie? Szczerze mówię, że zawsze chciałam taki mieć. Jak pracowałam w księgarni, w środku jest biały, ale te kartki ma takie. Pracowałam w księgarni, to zawsze się takim przyglądałam. Niestety one były dosyć drogie, więc nigdy takiego nie kupiłam. Zawsze mi się czarny najbardziej marzył, ale niebieskim też nie pogardzę. Tym bardziej, że ma tu gumkę, ma miejsce na długopis i ma kieszonkę na karteczki z notateczkami. <laughs> Inne gadżety od Gryfnie, na przykład między innymi przypinka z banką, banka, notatnik z projektu Shakespeare. To są te książki e, białe. <laughs> Twórczość Szekspira opowiadana na nowo przez współczesnych autorów. Pocztówka z Zabrzem jest całkiem fajna, taka klimatyczna. Naklejka pies na książki. Zakładka z powieść, z projektem Shakespeare i właśnie tutaj um, jest przykładowa zimowa opowieść um, przez Janet Winterson napisana na nowo pod tytułem Przepaść czasu. Czy napisana na nowo, oni się inspirują po prostu Szekspirem. E, no ja tutaj czekam na Macbetha Jo Nesbo. Nie wiem, czy już wyszedł, czy ma wyjść. Zakładeczka. I kolejna zakładeczka, taka fajna, drewniana.
I ostatnie długopisik od śląskich blogerów książkowych. Tak się prezentują moje targowe zdobycze. Muszę poszukać tej jednej książki, może gdzieś w aucie wypadła albo coś. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.